Witam wszystkich serdecznie na moim kanale eLeR Creative. Kontynuujemy Demonfear, poziom 12. Oj. Okej. Znowu jakieś klaustrofobiczne klimaty. Tego mamy pełno, to z tego popykamy. A tu jeszcze. Oj, proszę bardzo. Już mamy zgarnięte. Amunicję zbieramy. No to raczej z tego chciałem. Ups. Ups. No i wziąłem i zginąłem. No co? Każdemu się może zdarzyć, czyż nie? Jeszcze raz. Zlekceważyłem wroga. Jak zwykle zresztą. O ty. O ty, o ty, łajzo. A, dobrze. Tym razem ja byłem szybszy. No. Ojej, oj. Co tu się dzieje? A chodź już. Aj.
Jeszcze jeden. Tym razem z zielonymi gadkami. Po co ten skafander, to nie wiem. Ale myślę, że wkrótce się dowiemy. Ups. Osiu. Już dobrze podnosisz wszystkich. O ty! No ładnie. 2-0. 2-0. Dobra. Kurde. No ładnie. Nie zabłysnąłem tym razem. I było strzelać. Moment, tu gdzieś był ten dupek. Dobra. To go z tego ściągniemy. Tu są te revenanty. No i co, dobrze było? A jest tu jakiś rzeczywiście kanał. Czyścimy budynki jeden po drugim. Żółtego klucza nie mam.
No. To gdzie? Gdzie ta świnia? Stresuję się trochę. Gdzie on jest? Dobra. Jeszcze z tego sraczek wykurzymy. Dobra, został mi ten ziomek. Dobra, może metodą tradycyjną go spróbujemy zdjąć. Aj! Za wcześnie. Dobra, mamy to. No to już wasze tyłki należą do mnie. Tymi się teraz pacjentami zajmiemy. No wyłaź, wyłaź, koleżko. No i dobrze. I o to chodziło. Dobra. Jakie klaustrofobiczne te miejscówy. A skądś tu przylazł? Jak mnie ten drepczący denerwuje. Tu pewnie siedzi. Łajza niemyty, dobra. Czy wszystko już ogarnęliśmy w tych lokacjach? No chyba już wszystko. To zgarnijmy. Moment. A, dobrze, to było to.
A! Coś ty taki. Cicho ciemny. Dobra. To zgarnięte. No. Pierwszy poziom, w którym trochę mi dłużej zajęło przejście. I nawet dostałem wpierdol. O, i żółta dyskietka. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, idziemy zatem tu. No i co? Proszę, ale co mi to dało? O co chodzi? Dobrze, nieważne. Bierzmy ten kombinezon. Kombinezon bierzemy. I tu idziemy. Kanały pod Ludgoleą. Daję. On się teleportował? Gdzieś na moje tyły, nie? Zdawało mi się. Dobra, idziemy tu. I wychodzimy tędy. Gdzieś jeszcze jakaś łajza została niedobita. Moment, co to jest? Ta lokacja. Nieważne. Gdzie mam iść teraz? Tutaj. No, oczywiście wpierdol musiałem zgarnąć. No bo jakże to nie inaczej. Wyłaź. Dobrze. Zgarniemy też jakąś apteczkę. Bo chyba gdzieś jeszcze zostawiłem. A dobra, srok jest. Nie wiem, już tak długo gram. Za długo. Nic nie ogarnię. No dobrze. No dobrze, nie to nie. Chodźmy zatem do wyjścia.
No, powiem wam, dałem się kopać sobie dupę. No ale jak to powiedziałem, do 3 razy sztuka. I się za trzecim razem udało. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.